Marcin Prokop zgolil brodę i pokazal się koszulki w zyciu bysmy go nie poznali. Szok. Marcin Prokop to jeden z najpopularniejszych prezenterów stacji TVN, który prowadzi program śniadaniowy Dzien Dobry TVN w duecie z Dorota Wellman. Jego poczucie humoru i dystans do siebie szybko przysporzyli mu fanów. Marcin Prokop aktywnie udziela się w mediach społecznościowych, gdzie pokazuje internautom kadry ze swojego życia prywatnego i zawodowego. Ostatnia fotografia, która zamieścił, jest dość osobliwa. Marcin Prokop podzielił się z fanami zdjęciem, na którym widzimy go wyrwanego ze snu w środku nocy. Prezenter jest bez koszulki. Ma też zgolona brodę, rozczochrane włosy i niepokojące spojrzenie. Jak napisał, obudzili go nieprzyzwoite sny i czworonożny przyjaciel. Prezenter rzadko pokazuje się w takim wydaniu. Nic dziwnego, że fani w pierwszej chwili go nie rozpoznali. Niektórzy stwierdzili również, że Marcin Prokop z samym wasem bardzo przypomina Dawida Podsiadle. Zgadzacie się?